Dzień doberek, dzień doberek. Dzisiaj, kochani, urodziny taty, więc pokażę Wam, jak szybciutko robię sałatkę jarzynową z Thermomixu. Zapraszam do oglądania.
Sałatkę w Thermomixie rozpoczynam od przygotowania warzyw, więc kroję sobie tutaj ziemniaki w takie cząstki w miarę równe, marchewkę, pietruszkę, selerę. Przygotowuję sobie też jajka w koszyczku, którym będę od razu gotowała w Thermomixie. I zaraz Wam pokażę, jak to błyskawicznie się pokroi, bo będziemy to kroić na surowo i parować już pokrojone. To jest cały sekret. Rozpoczynam od tego, że wrzucę sobie ziemniaki. Może zobaczymy, czy wszystkie. A wszystkie. Do Thermomixu. Zamykam i tutaj trzeba bardzo uważać, bo one potrafią się w 5 sekund zrobić na miazgę, więc włączamy sobie tylko 3 sekundy na razie i zobaczymy 3 sekundy dosłownie, obroty 5. Po jednej sekundzie sobie sprawdzam, ale jeszcze. I więcej nie będę robić. I było tylko 2 sekundy. I zobaczcie, ziemniaki są pokrojone. Wysypię je teraz na tą górną część, na tą wkładkę warone. Kto powiedział, że ziemniaki do sałatki czy cokolwiek musi być pokrojone w kostkę? Smakuje identycznie, a chyba że ktoś jest takim perfekcjonistą, że musi mieć w kostkę. I ja nie muszę, więc będę mieć tak. I popatrzcie, ziemniaczki są tak pokrojone, według mnie idealnie. One tutaj teraz będą czekały, a do Thermomixu pójdzie zaraz pozostałe warzywa. Czyli teraz wrzucamy pietruszkę, marchewkę i selerkę. Nastawiamy sobie też góra 3 minutki, sekundy, sorry. Na piątkę.
Sprawdzam sobie, bo te warzywa są trochę twardsze, więc po 3 sekundach, zaraz Wam pokażę, to wygląda tak i uważam, że tutaj trzeba jeszcze dołożyć ze 2 sekundy. I popatrzcie, mamy pokrojone dolną część waromy. O. A ja się biorę za dalszą część i zobaczcie, moje ogórasy, które kisiłam latem, są przepyszne i zawsze mam odpowiednią ilość w spiżarce. I z ogórkami to zawsze najtrudniej się kroi do sałatki, a ja tutaj te ogórki tylko w takie cząstki, mniej więcej równe, dość duże. Widzicie, takie kawałki kroję do termomiksu. Ciach. Skroję cały słoik, bo ogórki są naprawdę smaczne. Ja lubię, jak sałatka jest taka kwaskowa. Do termomiksu wlewam gdzieś 1/3 wody. Wstawiam koszyczek z jajkami. I teraz muszę przykryć przykrywką. Na to wstawiam dwie warstwy, czyli tutaj pod spodem mamy marchewkę, seler i pietruszkę. Tu mamy ziemniaczki. Przykrywamy. Nastawiam sobie 15 minut Varoma.
I czekam. No i mam. Teraz to już tylko wystarczy czekać, aż to się wszystko uparuje i już. Po 15 minutach zdejmuję i warzywka na pewno nie są jeszcze gotowe, ale wyjmuję jajka. O, a warzywka dalej wstawiam. Można sobie sprawdzić, na jakim są etapie, ale to na pewno jeszcze, jeszcze. Więc nastawiam na następne 15 minut. Warzywa uparowane już są i teraz muszą ostygnąć dobrze, naprawdę dobrze muszą ostygnąć. A że na dworze jest chłodno, więc gdzieś tam wyniosę w chłodne miejsce. I one na parze nie tracą tych swoich soli mineralnych, są naprawdę smaczne. I teraz obieram. I teraz pobieram jajka i biorę się za dalszą część. A ja się biorę za dalszą część i zobaczcie, moje ogórasy, które kisiłam latem, są przepyszne i zawsze mam odpowiednią ilość w spiżarce. I z ogórkami to zawsze najtrudniej się kroi do sałatki, a ja tutaj te ogórki tylko w takie cząstki, mniej więcej równe, dość duże. Widzicie, takie kawałki kroję do termomiksu. Ciach. Skroję cały słoik, bo ogórki są naprawdę smaczne. Ja lubię, jak sałatka jest taka kwaskowa. Ogórki w termomiksie, a ja obiorę jabłuszko. Rzadko daję, ale tak mi się dzisiaj jakoś zachciało jabłko dodać. I też po prostu pokroję kawałki, wrzucę do tych ogórków i będę miała temat załatwiony. W sałatce, tak jak mówiłam wcześniej, najdłużej trwa proces gotowania wszystkiego osobno. O, tutaj teraz sobie dam do termomiksu. Gotowanie wszystkiego osobno, potem krojenie wszystkiego. Ja już od jakiegoś czasu na imprezy rodzinne zawsze robię sałatkę w Termomiksie. Wszystkim bardzo smakuje, nie widzą różnicy, więc Po co sobie robić robotę, jak nie trzeba? Dobra, zamykam. I tak, ja sobie zawsze wolę dodać minutę niż za dużo, bo odwrotnie to już jakby tego nie cofniecie. A czasami Thermomix potrafi w 3 sekundy pokroić wszystko na miazgę, więc ja dam sobie tutaj 2 minutki, 2 sekundy. Piątka. I zobaczcie, tyle czasu ja nic nie skracałam. To był czas na pokrojenie ogórków i jabłka. Jajka mogłabym przez taką kratkę pościnać, ale ta kratka mi gdzieś ją tak głęboko schowałam, że nie mogę jej znaleźć. A jajka się dość szybko kroi, więc to jest jedyna rzecz, którą muszę do tej sałatki pokroić. Zobaczcie, jajka się normalnie ugotowały w tym koszyczku. Oszczędność prądu, energii. I teraz tylko ciach, ciach, ciach. I teraz, kochani, wszystko wystygło, warzywka wystygły, jaja pokrojone, ogórki pokrojone, jabłuszko pokrojone, dodałam jeszcze groszku i normalnie, tradycyjnie wszystko razem do jednego gara mieszam, przyprawiam i tyle. Sałatka po prostu chce się robić, bo naprawdę robi się ją tak szybko, a w niczym nie odbiega od tradycyjnie. No może nawet jest trochę lepsza, bo warzywa na parze są smaczniejsze po prostu. A tu już kawka urodzinowa naszego taty. Jest Sonia, Soni Boguś, Ilonka, tu jest nasz Fifi. <laughs> I sobie biesiadujemy przy kawce. Uwielbiamy te rodzinne spotkania.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here.
Andrzej jej się załączył, kurwa.
No.
Andrzej, Andrzej.
Ilonka, to jest gyros?
To jest gyrosik, tak.
To jest sałatka gyros. Tatarek. Dodatki do tatarka. Kiełbasa swojska. Gołąbki mamuni. Nóżki z piekarnika. Sałatka.
Jarzynowa Boni.
Pieczywko. I głodzille nasz.
I dwie głodzile największe.
Sałatka z cementu.
Sałatka z
Sałatka z cementu.
Tak.
I nasze głodzille. I zaraz zasiadamy.
No. Jezu, tatarek to jest po prostu... Ale magic do tatarka.
Mniam.
<laughs> Domowy cwaniak? Tak?
Kto gryzł tą melunię?
Melanie.
Siostrę swoją.
Kto gryzł melunię?
O.
Fifi. Tiger.
Nie będę mu się po jego posesji jakiś.
Idź do Bogusia, Boguś cię pogłaszcze, idź.
Oj.
No.
To się nazywa miłość. Zobaczcie, ten kot bardzo lubi się tulić do psów. Tak, Polunia? Lubisz się tulać do piesków, tak? No. A jak katarek lepiej? Jeszcze trochę z nosa leci, jeszcze trochę kaszlu jest. Ale zobaczcie tą miłość. <laughs> A my wyruszamy w drogę.
Tak jest.
Zatankowałyśmy paliwko i jedziemy na wakacje.
I lecimy na wakacje do Bolesławca.
Ja się tak cieszę, że to jest masakra.
No. A ja się cieszę, że nie muszę chociaż raz sama wracać, bo to nie jest blisko, to jest 130 kilometrów. I zawsze mi się ta droga, jak wracam sama, dłuży, a dzisiaj nie. Mam towarzystwo i cieszę się.
A ja, słuchajcie, jestem taka podekscytowana, jakbym przynajmniej na Majorkę leciała. Bo, no jak wiecie, ja uwielbiam być z Ilonką razem. Mamy wspólne takie flow. <laughs> Więc w drogę do Bolesławca. A tak w ogóle to dzień doberek, dzień doberek. <laughs>
A teraz ciekawostka, na trasie Osowa Sień Wschowa stoi jedyny w Polsce pomnik byka. I słuchajcie, ten pomnik jest postawiony na cześć tego byka, który, można powiedzieć, uratował gospodarstwo, które tutaj było w Osowej Sieni. I to był byk rozpłodowy i tak się przyczynił do rozwoju tego gospodarstwa, że postawili mu pomnik, który stoi tutaj od początku lat 80., czyli jedyny taki pomnik byka w Polsce. Zatrzymałyśmy się z Ilonką tutaj po drodze. Ja się wdrapałam na taki pagórek i zrobiłam dla Was ten króciutki filmik, a tam w dole stoi Ilonka. I zaraz wsiadam i jedziemy dalej.
Wielkiej Brytanii.
Oczywiście, że ma. Ja myślę, że ja jestem tym typem, który dużo podróżuje po Londynie.
Jeszcze jakieś... Nawet...
Jeszcze światło jest, nie? Jeszcze tak.
No, nawet w połowy drogi nie mamy jeszcze.
No.
Jeszcze 70 gdzieś parę kilometrów. 3, 70 to
I kto zgadnie, gdzie jestem? Tak, jestem u Ilonki. Zobaczcie, Ilonka, Sara. Ilonka, Sara. Zobaczcie. Ilonka i Sara, jej córka. Czy one nie wyglądają jak siostry? Jak siostry. Słuchajcie, drogę miałam wyśmienitą, bo nie byłam kierowcą, więc Nie powiem, bardzo przyjemnie mi się jechało. A ja już tutaj jestem rozlokowana. Cały warsztat przyjechał ze mną i już nie mogę się doczekać, kiedy jutro będę szyła. Ilonka idzie do pracy, a ja siadam. Tu mam już zorganizowane miejsce do pracy i po prostu nie wiem, no tak się cieszę, taki relaks. A powiem Wam szczerze, że przez ten weekend nie miałam możliwości szycia, więc czułam się jak nałogowiec na detoksie. Naprawdę tak mi tego brakowało, że bardzo, ale to bardzo się cieszę, że jutro mogę sobie już siadać i od rana szyć elegancko. Teraz usiądziemy sobie z Ilonką, zrobimy sobie coś do picia. Ilonka tutaj będzie sobie ogarniała swoje sprawy, a ja będę montowała dla Was filmik. No i w tym filmiku nie będzie żadnych broszek, no ale taka sytuacja, że ja po prostu nie szyłam przez te 2 dni nic i dlatego właśnie tak. No ale bardzo się cieszę, będziemy wspólnie spędzały czas, będzie super. A pamiętacie te obrazy za mną?
Moje.
<laughs> Jak Ilonka malowała? No, jak byłam ostatnio tutaj u Ilonki, to Ilonka malowała ten obraz, ten obraz, a ja namalowałam jej na pamiątkę ten obraz. <laughs> A kiedyś wcześniej te dwa koty.
To jest koci ten.
To jest kocia księgowa
Kocia księgowa i pan kot.
i pan kot.
Bo ja jestem taka kociara.
No, Ilonka też jest kociara.
No.
Słuchajcie, nie spodziewałam się, że u Ilonki jest tak ciepło i nie wzięłam żadnych t-shirtów z krótkim rękawem, więc musiałam zrobić napad na Ilonki szafę. Ja sobie wzięłam same ciepłe swetry. Jak wiecie, jak widzicie moje filmy z naszego domu, to ja raczej chodzę w swetrach, bo my mamy temperaturę tak, nie wiem, z 19 stopni i to tak jest dla nas, przyzwyczailiśmy się po prostu do tego, a u Ilonki jest tak cieplutko. I taki puchar kefiru, przywiozłam ten kefir z tej ekologicznej dostawy, więc sobie machniemy po takim kefirze wielkim. Ilonka?
Zdrówko.
Chin chin. <laughs> Chin chin. Kefirem chin chin.
Niektórzy piją wino, drinki, a my kefir od szczęśliwych krówek.
Tak. No.
Samo zdrowie.
A jakie szczęśliwe będziemy. <laughs> Słuchajcie, a w naszej książeczce szczęścia, jak już mówimy o szczęściu, pisze tak. I 11 lutego jest taka sentencja. Słowo służba straciło swój pierwotny sens. Dzisiaj służby socjalne są drogą sprawą. A z 12, czyli z dzisiaj, mamy: chcesz założyć maskę w karnawale? Okej, ale nie zmieniaj twarzy jak koszuli. Czyli na zabawę karnawałową jak najlepiej, ale w życiu codziennym po prostu bądź sobą.
Ktoś przyszedł się przywitać z widzami.
Zobaczcie, kto przyszedł się przywitać.
To jest właśnie moja pani Tosia, księgowa. Dzisiaj...
Pani Tosia to jest kotek Ilonki, który Ilonka go kocha po prostu.
No już ile Tosiunia będziesz miała latek? 8, tak?
No.
Tosia nie lubi za bardzo się przytulać. Także tylko na przywitanie przyszliśmy.
No. Ale jak mnie wąchała, bo ja pachniałam tymi wszystkimi kotkami, miała dziewczyna co obwąchiwać. Ja, kochani, dopijam kwaśne mleko. No dzisiaj ten film to jest taki miszmasz i film drogi. No ale taki był właśnie mój weekend. Najpierw widzieliście spotkanie urodzinowe taty Andrzeja. Miałyśmy tyle jedzonka, każda coś uszykowała, przywiozła i było bardzo miło. A dzisiaj to ja już byłam od rana tak podekscytowana tym wyjazdem, że już po prostu no. I nawet mówię do Ilonki, dobrze, że warsztacik był już spakowany, bo tak to bym robiła wszystko, żeby szyć, a nie robić tego, co powinnam zrobić. No a przed wyjazdem miałam trochę do zrobienia, bo musiałam kwiaty domowe popodlewać. Nie będzie mnie tydzień, więc no były podlane chyba ze 2 dni wcześniej, ale nie podlewałam ich bardzo, bardzo dużo. Mam nadzieję, że wytrzymają i przeżyją do mojego powrotu. No, więc tak. No dobrze, kochani, dzisiaj taki vlog. Jutro już na pewno będę pokazywała następne broszki, jak szyję, bo mam zamówienia. Przypominam, że broszki u mnie można zamówić, kontaktując się ze mną na maila, na Messengera, na Instagramie. Ja wtedy przesyłam te broszki, które były do tej pory szyte i w 90% procentach ja już ich nie mam, bo one już się sprzedały, ale to jest tylko pokazowe. Ja mogę uszyć podobne, bo przypominam, że u mnie każda broszka jest inna. Może być podobna, ale na pewno nie będzie identyczna. Więc zapraszam do kontaktu na social mediach moich i możemy zawsze ustalić, co ma być uszyte, w jakiej kolorystyce i wtedy możemy się dogadać co do wysyłki i kiedy i tak dalej. Więc pozdrawiam Was wszystkich serdecznie, zapraszam do subskrypcji, zapraszam do łapek w górę. No i widzimy się wkrótce. Na razie, pa pa!